Dobra godzina.
Dobra godzina.
Dobra godzina.
Dobra godzina.
Dobra godzina.
Dobra godzina.
Dobra godzina, witam Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mnie słychać. Bardzo serdecznie mnie słychać. Dobra godzina, taka zajaweczka, bo powoli wracamy już po tej wakacyjnej przerwie, kiedy powtórki i takie tam inne historie. Ja witam Was, drodzy Państwo, z przestrzeni Gminnej Biblioteki Publicznej w Żabiej Woli. Tak naprawdę jesteśmy w jej filii w miejscowości Żelechów. I dzwoni Piotr Piesiak. Witam Ciebie, Piotrze. Pozwól, że oddzwonię, bo nagrywam dobrą godzinę właśnie teraz po prostu. O, bardzo dobre trafienie, to Piotr pozdrawia, a to jak widzicie jest prawie na żywo, to ja oddzwonię. Także proszę Państwa, no cóż, tradycji stało się zadość, mimo że Wy zobaczycie nasze spotkanie nieco później, dosłownie kilka godzin, ale przynajmniej widzicie co i jak. Tak więc jest to filia w Żelechowie, filia Gminnej Biblioteki Publicznej, która oficjalnie będzie miała swoje otwarcie 4 września, o ile się nie mylę. A zaraz sprawdzę daty, bo po prostu już człowiek jest po prostu taki zwariowany, nie sprawdzi daty, bo po prostu nie sprawdzi. Tak czy inaczej, właśnie w tym miejscu będziemy się spotykali, dlatego że w planach są koncerty, które będą no, po prostu odbierane tu przez około 20 osób, natomiast ideą ich będzie to, że będą online. Tu również będą różnego rodzaju formy aktywności, czyli spotkania z autorami, które też będę starał się, żeby były online, tak więc to będzie trochę nowy poziom spotkań naszych. No i mamy w zanadrzu audycję Książkowy Mol. To będzie audycja już nie prowadzona przeze mnie, tylko przez być może jedną z moich zacnych koleżanek, które no, trząsą tą biblioteką. Także takie historie tu właśnie będą miały miejsce. Oczywiście zaaranżowane to studio, czyli ta przestrzeń, gdzie teraz jestem, jest tak na szybkości. Oczywiście jest niedoświetlone, prześwietlone, ale chciałem po prostu, żeby już była jakaś zajawka tego, co czeka nas już, mam nadzieję, od połowy września. No bo jak wiecie, jeszcze parę zobowiązań mentalnych, czyli naładować akumulatory na Mazurach. To jest takie zadanie i taka misja. Tak więc właśnie w tym miejscu, moi drodzy, ono jest dużo, dużo większe, bo wy widzicie tylko fragment, ale tak naprawdę jest tutaj no, przynajmniej dwa razy większa przestrzeń, gdzie będą właśnie te wszystkie historie. Również tu będziemy mieli bilard indyjski i w końcu, mam nadzieję, spełni się moje marzenie, że powołamy drużynę Karrom, z którą być może będziemy podbijali świat, no bo jak dobrze wiecie, przedstawiciel właśnie Polski został mistrzem Europy w Karom. No i tu między innymi mamy zamiar go gościć na otwarciu naszej biblioteki. Także no tyle, moi drodzy. Ja nie będę już zabierał dzisiaj waszego czasu, ale tak sobie pomyślałem, że lepszy taki kontakt bezpośredni tu i teraz niż jakaś forma powtórki. Tak więc dobra godzina wraca, drodzy Państwo. Mamy cały, cały pakiet znakomitych gości i już sukcesywnie będziemy się po prostu uruchamiali i przyzwyczajali do ponownych spotkań na żywo. Jedyne, co może się zmienić, to być może pora, ale to jeszcze do ustalenia. Tak czy inaczej trzymamy się środy. To jest Radio Koncao, Tomek Konca i to była taka imidżowa, króciutka, dobra godzina. Tak więc pozdrawiam Państwa, do usłyszenia na antenie Radia Koncao.
Dobra godzina.
Dobra godzina.
Dobra godzina.
Dobra godzina.
Dobra godzina.
Dobra godzina.
Dobra godzina.